W okolicy dwudziestego do dwudziestego pierwszego czerwca na półkuli północnej występuje przesilenie letnie. Jest to moment maksymalnego wychylenia osi obrotu Ziemi w kierunku Słońca. Notuje się wtedy astronomiczny początek lata i najdłuższy dzień w roku. W naszym muzeum od ponad pięćdziesięciu lat w tym dniu obchodzimy Noc Kupały.
Kupała i nazwy pochodne zachowane są u Słowian wschodnich, utworzone prawdopodobnie od słowa oznaczającego kąpiel, kąpanie się. Przyjęły się one również w literaturze polskiej. Inne określenie to palinocka lub sobótka. Nazwa Noc Świętojańska pochodzi zaś od rozwijającego się od dziesiątego wieku kultu świętego Jana, wprowadzonego w Wielkopolsce przez zakony cystersów i benedyktynów. Wszystkie te nazwy oznaczają moment o wyjątkowym znaczeniu w wielu kulturach. Najkrótsza i przez to magiczna noc z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego czerwca była od tysięcy lat celebrowana, a na niemal całej półkuli północnej odbywały się specjalne rytuały. Jednym z najbardziej kojarzonych z tym dniem obrzędów jest puszczanie wianków. Dziewczęta na wydaniu wiły ten symbol panieństwa z kwiatów polnych i ogrodowych, z chabrów, maków, rumianków, ruty i różyczek. Przyrządzone wianki puszczały na wodę. Często biegły za nimi, by obserwować, jak płyną. To, jak przesuwały się na wodzie, miało ogromne znaczenie, a równo oddalające się wianki mogły wróżyć wielką i szczerą miłość.